Dzień dobry. Dzisiaj też ładna pogoda, już słońce tak nie pali, trochę jakieś chmury, przyjemniej się zrobiło zdecydowanie. Odcinek jedenasty Reminiscencji przyszłości i od razu przychodzi mi na myśl ta magiczna liczba jedenaście. Wiele ludzi zgłasza, że widzi jedenastki, szczególnie w układzie jedenaście jedenaście. No siedzą sobie w pokoju i nagle muszą spojrzeć na zegarek, nie wiadomo czemu, a tam jedenasta jedenaście, prawda? Ewentualnie pierwsza jedenaście, to w takiej okrojonej wersji. No ale te jedenastki pojawiają się wszędzie, no jak jest w jakimś wielkim hotelu, to ma pokój jedenaście jedenaście na jedenastym piętrze, prawda? Jak gdzieś tam jedenastki, co chwila jedenastki. Eee... Patrzę, która jest w tej chwili godzina, no po jedenastej, może nie jedenaście, ale też. I rzeczywiście dużo ludzi to zgłasza, powstają strony internetowe, jaka jest przyczyna tego fenomenu jedenastek. Nie chcę w to wnikać w tej chwili, nie chcę tego zgłębiać, natomiast chcę zaznaczyć, że coś takiego istnieje. Bo i dużo innych liczb ma swoje dodatkowe sytuacje, znaczenia. Pamiętam, kiedyś słuchałem takiego wykładu na temat na temat właśnie liczb jako takich różnych właściwości. Bardzo poważny matematyk, uczony. Bardzo często jak robił wykłady, to w, w, później, gdy były pytania, ktoś się go pytał: panie profesorze, a jaka jest pana profesora ulubiona liczba? I go to strasznie denerwowało, uważał, że starają się go obrazić i tak dalej. Już nie pamiętam, co to był za profesor. W każdym razie nie wiedział, czy to jest żart taki niesmaczny, czy o co chodzi. To znaczy ulubiona liczba. To, to jest zupełnie jakby nie, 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 niepojęte podejście. To nie o to chodzi w matematyce, <laughs> prawda? Ulubiona liczba. Natomiast się okazuje, że w pewnym momencie przełamał się przez to i zauważył, że, że rzeczywiście, bo użył takiego kruczka i się zapytał, a, a jaka jest pani ulubiona liczba na przykład? No i moja ulubiona liczba jest siedem, albo pięć, albo trzy, albo dwanaście, cokolwiek. I, i się okazało, że ludzie naprawdę mają swoje ulubione liczby i się okazuje, że to nie jest bez sensu. Cały długi wykład na ten temat był. Nie chcę znowu wchodzić za głęboko w ten temat, tylko zasygnalizować, że coś takiego jest, że posiadanie ulubionej liczby ma swój sens, delikatnie rzecz biorąc. Zresztą liczbami jako, jako jakby <clears throat> niezależnymi figurami logicznymi się zajmowali rozmaici mistycy i, i się zastanawiali, jakie poszczególne liczby w jaki sposób opisują rzeczywistość i tam e, Różnica, ile otworów jest w ciele mężczyzny, ile otworów jest w ciele kobiety, ile rzeczy odstaje od ciała mężczyzny, a od ciała kobiety, a ile ym, mamy otworów na twarzy, a ile mamy coś tam. I te, każda z tych liczb była, a że mężczyzna to jest tak, a kobieta to tak, a że liczba trzy w związku z tym oznacza płodność, a poza tym omnes trinum perfectum, prawda, znamy i odniesienia, a to Trójca Święta, a to znam, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Cała bardzo szeroka liczba, później połączenia liczb, na przykład dwójka z trójką fatalnie się łączą, to jest najgorsza kombinacja, liczba cztery, liczba śmierci. Trudno mi powiedzieć dlaczego, nie pamiętam tego, natomiast yy, rozmaite liczby, siódemka jako liczba bardzo magiczna, sugerująca pewną doskonałość, jest to też liczba pierwsza, w związku z tym znowu znaczenie liczb pierwszych. A idźmy dalej, cykl Fibonacciego, mnóstwo, mnóstwo rzeczy. A z innej strony był taki profesor, nie pamiętam na jakim uniwersytecie, <clears throat> który robił dowcipny dowód, żeby wprowadzić studentów w ogóle w ideę dowodów w matematyce. I robił coś takiego, że przeprowadzał dowód, że wszystkie liczby równają się czterdzieści siedem, tak naprawdę. I w jakiś sposób, nie, nie znam szczegółów, nie pamiętam, nie, nie wnikałem w to. Natomiast coś takiego, zrobił taki żarcik. Eee, I liczba czterdzieści siedem zaczęła gdzieś tam być popularna. Na przykład jeden z jego słuchaczy tego, tego wykładu był później jednym z producentów Star Treka. I nic z tego nizowego możemy zauważyć w Star Treku, że liczba czterdzieści siedem pojawia się tu i ówdzie, pojawia się bardzo często, a czasami na odwrót siedemdziesiąt cztery, a czasami wielokrotności, a czasami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ta liczba czterdzieści siedem pojawia się bardzo często w Star Treku, a poza tym są ludzie, którzy zgłaszają fenomen, że liczba czterdzieści siedem, jak się poprosi ludzi o powiedzenie losowej liczby, to przeważnie powiedzą czterdzieści siedem, ponieważ czterdzieści siedem jest, jak dowodzą i mają na to rzekomo dowody matematyczne nawet, liczba czterdzieści siedem jest najbardziej losową z wszystkich liczb. <laughs> Cokolwiek by to mogło znaczyć. Liczba czterdzieści siedem, najbardziej losowa z wszystkich liczb, dlatego prześladuje ludzi, bo jak ludzie chcą coś losowo, losowo się trafia jakaś liczba, no to jednym się trafia jedenaście jedenaście, chyba najbardziej uporządkowana z wszystkich liczb, a innym się trafia czterdzieści siedem, najbardziej losowa z wszystkich liczb. Ehm, idźmy dalej, ludzie się bawią liczbami jeszcze więcej. Wpiszcie sobie w Google, to nie wszyscy wiedzą, Nie wiem, czy to po polsku działa, po angielsku na pewno. The answer to the life, the universe and everything. Odpowiedź na życie, wszechświat i wszystko. I co Google pokaże? Odpowiedź Google to będzie kalkulator. Kalkulator, wiecie, jak jest googlowski kalkulator w Google'ach się pojawia w wynikach i będzie napisane the answer to the life, the universe and everything equals, równa się czterdzieści dwa. Na kalkulatorze wyświetlone czterdzieści dwa, bo to jest wynik tego pytania, to jest czterdzieści dwa. Dlaczego tak jest? No to by trzeba było sięgnąć do książki, yy, zresztą do trylogii w pięciu tomach, yy, Autostopem przez galaktykę. The Hitchhiker's Guide Through a Galaxy or something. No nie pamiętam tytułu <laughs> dokładnie angielskiego. W każdym razie, no książka bardzo dowcipna, bardzo zabawna, ze specyficznym swoim poczuciem humoru, zawsze godna polecenia. Natomiast tam, jak się okazało, szukali właśnie odpowiedzi na życie, wszechświat i wszystko. I się okazuje, że taka odpowiedź nie tylko, że istnieje, ale że brzmi dokładnie czterdzieści dwa. Nie będę robił dalej spoilerów, bo już popsułem za dużo tym, którzy będą chcieli tą książkę przeczytać sobie. Jest też film, ale nawet z gwiazdami. <laughs> Ale książka, książka, skupcie się na książce. Eee, czterdzieści dwa. czterdzieści siedem, najbardziej losowa. jedenaście jedenaście, prześladuje ludzi. cztery, liczba śmierci i tak dalej, i tak dalej. No dzisiaj mamy odcinek jedenasty. Ze względu na to właśnie, że te jedenastki wszystkich prześladują, to teraz yy, będą prześladowały jeszcze bardziej. Kusi mnie, żeby dociągnąć ten film, żeby trwał jedenaście minut jedenaście sekund, ale naprawdę już nie chce mi się więcej gadać. Poza tym szanuję wasz czas, bo <laughs> też wiem, że przecież ile można oglądać głupi filmik z internetu, ile on może trwać, prawda? Nie powinienem przekraczać dwóch minut, a tu już patrzę, że się osiem nabija. Dobra, czołem. Wszystkiego dobrego.